Zebraliśmy się tutaj, jest nas łącznie z tego, co patrzyłem na liście, ponad 100 osób, już 130, 140, które w ramach solidarności, na przykład z Janiną Ochojską, z Władysławem Frasyniukiem, z Piotrem Maślakiem, z dziennikarzami, z działaczami, z Martą Lempart, Bartoszem Kramkiem, oskarżanymi o znieważenie polskiego wojska, polskiej Straży Granicznej, znieważenie, które miałoby polegać na tym, że mówi się o nich w ostrych słowach, nazywa się ich działalność na granicy zbrodnią. Tymczasem my uważamy, że to prawda. I w ramach solidarności z nimi składamy dzisiaj samodonos w prokuraturze, nazywając ich tak samo zbrodniarzami. Nazywamy tak premiera Morawieckiego, wicepremiera Kaczyńskiego, ministra Błaszczaka, komendantów Policji, Straży Granicznej, ministra Kamińskiego i wiceministra Wąsika, bo uważamy, że oni są za to odpowiedzialni. To nie jest deklaracja emocjonalna, gołosłowna. My przytaczamy szereg dowodów na to, że to właśnie jest zbrodnia przeciwko ludzkości, co się dzieje. Nie chodzi o same ofiary śmiertelne. Od samego początku to, co się już działo w Usnarzu, wypełnia traktatowe i kodeksowe treści przypisywane zbrodni przeciwko ludzkości. Dlatego testujemy teraz polską prokuraturę, czy i nam wytoczy proces za takie znieważenie. A jeśli nam wytoczy, jeśli się odważy, to postaramy się, żeby ten proces zamienił się w proces tych zbrodniarzy, a nie nas. Dziękuję bardzo. Beata Geppert.
Dzień dobry. Ja chciałam powiedzieć tak, przepraszam, zdejmę, żeby było słychać, leciutko w kontrze. Mianowicie, kiedy się dowiedziałam o tej akcji, to no, obruszyłam się. Uznałam, że jak tak można, tam jest raptem, w cudzysłowie oczywiście, 20 ofiar, to się nie kwalifikuje. Otóż to się kwalifikuje. Ja zrobiłam przeszukanie po internecie, żeby sprawdzić, jakie są definicje nie ludobójstwa, jak niektórzy mówią. Nikt z nas nie mówi o ludobójstwie. To by nam nawet do głowy nie przyszło, a ludzie to mylą. My mówimy o zbrodni przeciwko ludzkości. Tak, proszę Państwa, według wszelkich definicji, które można znaleźć w internecie, to, co wyprawiają nasze władze i ich funkcjonariusze, w 100% podchodzi pod definicję zbrodni przeciwko ludzkości. I liczba ofiar nie ma żadnego znaczenia. I dlatego z pełnym przekonaniem idę złożyć autodonos i będę czekać na sprawę sądową. I tak jak powiedział Kajtek, to się przerodzi w proces przeciwko polskim władzom, przeciwko zbrodniarzom, którzy dokonują tych przestępstw na granicy. I my im to udowodnimy. Dziękuję.
Dziękuję. Ewa Geppert. No i to Ewa Geppert, już mi się zmieszały. <laughs> Ewa Borguńska, przepraszam.
Proszę Państwa, ja myślę, że Kajetan i Beata już powiedzieli <coughs> niemal wszystko. Ja chcę tylko powiedzieć, że zdajemy sobie sprawę z możliwości poniesienia przez siebie odpowiedzialności karnej, ponieważ państwo autorytarne polskie się rozpędza i o ile można bezkarnie zarzucać panu Andrzejowi Dudzie, że jest kłamcą i krzywoprzysięzcą, tak prawdopodobnie tym razem mogą być konsekwencje. Jednak jeśli takie konsekwencje za swoje słowa ma ponosić Janina Ochojska, to ja i my wszyscy jesteśmy gotowi dać się zamknąć razem z nią po prostu. Bo to jest niemożliwe, żeby osoba, która potrafiła dostać się w najbardziej zagrożone tereny, tereny wojenne byłej Jugosławii, nie mogła dostać się na polski tak zwany teren stanu wyjątkowego. To jest niemożliwe, żeby ona nie wiedziała, o czym mówi. To jest niemożliwe, żeby byle chłystek, jakiś Wąsik po prostu groził jej prokuraturą. Jeśli tak ma być, to ja też chętnie pójdę siedzieć razem z nią. Dziękuję.
Iwona Wyszogrodzka, zapraszam.
Na białoruskiej granicy nie dzieje się wojna, nie dzieją się żadne działania, nie dzieje się obrona polskich granic. Na białoruskiej granicy dzieje się zbrodnia, a zbrodnia nie istnieje bez zbrodniarzy. Nie możemy o niej mówić, dlatego że media są odepchnięte na wiele kilometrów od granicy, tak jak organizacje pomocowe i organizacje humanitarne. Jednak zbrodnia nie istnieje bez zbrodniarzy. W naszej ocenie zbrodniarzami są najwyższe władze państwowe i dlatego oskarżamy ich o to, że czynią zbrodnie w naszym imieniu. To, co się dzieje na białoruskiej granicy, nie jest w naszym imieniu. Dlatego napisaliśmy o zbrodniarzach na swoich Facebookach, wygłosiliśmy to, że są zbrodniarzami pod prokuraturą i z autodonosem dla samych siebie idziemy do tej prokuratury, aby spowodować, że staniemy przed sądem razem z nimi, nawet jeżeli to my będziemy na ławie oskarżonych. Jest to jedyny sposób, żeby przed niezależnym sądem, wolnym sądem móc dowieść, kim są zbrodniarze i jak zbrodnicze są ich czyny. Dziękuję.
Przepraszam, mecenas Radosław Baszuk, zapraszamy.
Dzień dobry, Radek Baszuk, obywatel RP. Ja już bardzo krótko. Szanowni Państwo, prawdę należy nazywać prawdą, zbrodnię zbrodnią, zaś zbrodnie nie są anonimowe. Za zbrodniami stoją konkretni ludzie.
Tym, którzy dzisiaj już są pod oskarżeniem albo mają zostać oskarżeni lada moment za mówienie prawdy, winni jesteśmy naszą solidarność. Winni jesteśmy nasze wsparcie. Jesteśmy przekonani, że ten sposób okazania solidarności i wsparcia jest najlepszym w tych okolicznościach, w których jesteśmy. Dziękuję bardzo.
Grzegorz Antoszewski.
Dzień dobry Państwu. Jest mi bardzo przykro, że muszę tu być, że chcę tu być. Tym bardziej jest mi przykro, że jestem oficerem rezerwy ludowego. Tak, zaczynałem kiedyś w Ludowym, natomiast skończyłem w Wojsku Polskim już po weryfikacji, czyli jestem oficerem rezerwy Wojska Polskiego. I to, co się dzieje na granicy, byłem w Usnarzu jeszcze wtedy, kiedy można było wjechać na teren. Byłem z przyjaciółmi przeciąć druty hańby, które powstawały dopiero co pod koniec sierpnia tego roku, ubiegłego roku. I hańbą jest to, co robi rząd. I ja chętnie też stanę, tak jak moi tutaj przedmówcy, moi przyjaciele, którzy dołączyli do naszej grupy z autodonosem, i odpowiem przed niezależnym sądem i niezawisłym sędzią za to, co mam zamiar zrobić, czyli złożyć doniesienie na siebie do prokuratury. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, ja chciałem jeszcze tylko powiedzieć, że akcja trwa w całej Polsce. Złożone dzisiaj zostały takie autodonosy we Wrocławiu, w Częstochowie, w Kielcach, w Bydgoszczy. Także obejmuje to całą Polskę. Akcja trwa. Można się do niej dołączać. Proszę się po prostu kontaktować z organizatorami. My jesteśmy na Facebooku dostępni. Jest specjalna grupa, do której można dołączać poprzez znajomych. Także to jeszcze nie jest koniec. O tym, jak nas potraktuje prokuratura, oczywiście będziemy informować. Ja się nazywam Kajetan Wróblewski. Dziękuję Państwu bardzo. Jakieś pytania ewentualnie?
Kajetan, a może byś jednak przeczytał ten...
To przeczytamy, tylko myślałem, że wiesz, to nie tak, że...
To może ktoś.
Ewa z Grzesiem.
Zaraz, poczekaj, ja wezmę okulary, tylko wyjmę.
Przeczytajcie.
Wyjmę okulary.
Ale oświadczenie, tak?
Tak.
A dlaczego zdecydowaliście się, żeby to było zawiadomienie wobec siebie, a nie wobec samych służb? Wobec nadużycia, czy...
Ja myślę, że to jest szybsze, łatwiejsze do przygotowania. Po pierwsze, a poza tym wiele osób spośród nas chce, żeby takie Żeby takie doniesienie zostało złożone. Ja i myślę, że parę osób też pyta się i szuka wśród prawników, sojuszników do złożenia takiego wniosku w prokuraturze. On musi być naprawdę doskonale udokumentowany. Poza tym muszą w tym brać udział także osoby, które bezpośrednio na granicy pracują, pomagają tym ludziom. A ich priorytetem nie jest stawanie przed sądem ani składanie zeznań w prokuraturze, tylko pomoc tym ludziom. Póki trwa ten kryzys, nie będziemy ich odrywać zanadto od pracy. Myślę, że tak to na tym to polega.
No, poza tym jest to jednak akcja solidarnościowa.
Tak, poza tym no, my kładziemy nacisk póki co na tą solidarność wobec tych osób, które są ciągane po sądach za to, że śmieją oceniać te działania na granicy.
Zawiadomienie o przestępstwie. Prokuratura Okręgowa Chocimska 28 00791 Warszawa. Warszawa, 3 stycznia 2022 roku. To jest moje oświadczenie. Nazywam się Antoszewski, Grzegorz Antoszewski. Zgodnie z ciążącym na mnie wynikającym z artykułu 304 Kodeksu Postępowania Karnego obowiązkiem zawiadomienia o przestępstwie informuję, że za sprawą publikacji w dniu 2 stycznia 2022 roku na portalu Facebook oświadczenia znieważającego wymienionych w nim funkcjonariuszy państwowych dokonałem przestępstwa znieważenia funkcjonariuszy publicznych. Uzasadnienie. Dnia 2 stycznia 2022 roku na portalu Facebook upubliczniłem moje oświadczenie o treści następującej. W akcie solidarności mam nadzieję, że kiedyś ludzie ze Straży Granicznej odpowiedzą za łamanie prawa i tortury zadawane niewinnym ludziom. Opisy takich czynów czytałam w relacjach osób, które przeżyły II wojnę światową. Wzorce z katów niemieckich i sowieckich obozów. To napisała Janina Ochojska, założycielka i od 1992 roku prezeska Polskiej Akcji Humanitarnej. Powtarzam te słowa z pełnym przekonaniem o ich słuszności. Właśnie za te słowa pełniący funkcję wiceministra Maciej Wąsik grozi Janinie Ochojskiej zarzutami prokuratorskimi. Świadomy odpowiedzialności karnej oraz reagując na działania funkcjonariuszy nie tylko Straży Granicznej, ale także Policji oraz żołnierzy Wojska Polskiego i Wojsk Obrony Terytorialnej, którzy z premedytacją dopuszczają się na granicy polsko-białoruskiej zorganizowanej zbrodni przeciwko ludzkości, Aktywnie uczestnicząc w łamaniu prawa i torturach, którzy stali się oprawcami, katami dla osób uchodźczych. Oświadczam, że powinni za swoje czyny ponieść odpowiedzialność karną. Jednocześnie oświadczam publicznie, że w powyższym kontekście premier Mateusz Morawiecki jest zbrodniarzem. Wicepremier do spraw bezpieczeństwa Jarosław Kaczyński jest zbrodniarzem. Minister Obrony Narodowej Mariusz Błaszczak jest zbrodniarzem. Minister Spraw Wewnętrznych i Administracji Mariusz Kamiński jest zbrodniarzem i przestępcą do tego jeszcze. Wiceminister Spraw Wewnętrznych i Administracji Maciej Wąsik jest zbrodniarzem. Dowódca Wojsk Obrony Terytorialnej Wiesław Kukuła jest zbrodniarzem. Komendant Główny Policji Jarosław Szymczyk jest zbrodniarzem. Wszystkie wymienione powyżej osoby powinny ponieść odpowiedzialność polityczną i karną za sprawstwo kierownicze zbrodni popełnianych przez podległych im funkcjonariuszy, funkcjonariuszki i żołnierzy. Zarówno funkcjonariusze dopuszczający się zbrodni bezpośrednio, jak i ich zwierzchnicy wszystkich szczebli okrywają hańbą polski mundur i nas wszystkich jako naród, jako społeczeństwo. W geście solidarności z wszystkimi represjonowanymi za słowa prawdy obywatelkami i obywatelami, a są wśród nich oprócz Janiny Ochojskiej m.in. Władysław Frasyniuk, Marta Lempart, Bartosz Kramek, Michał Kobosko i Piotr Maślak, 3 stycznia 2022 roku o godzinie 15 złożę w Prokuraturze Okręgowej w Warszawie przy Chocimskiej 28 doniesienie o możliwości popełnienia przeze mnie przestępstwa. Warszawa, 2 stycznia 2022 roku, Grzegorz Antoszewski, kapitan rezerwy Wojska Polskiego. I jeszcze krótki tekst.
Dalej. Nie, to jest dalszy ciąg.
To jest ok. W związku z anonsami prasowymi informującymi, że Maciej Wąsik podpisał zawiadomienie do prokuratury w sprawie słów Janiny Ochojskiej kierowanych pod adresem Straży Granicznej, wnoszę o wszczęcie postępowania karnego również wobec mnie. I tu jest tekst, który Maciej Wąsik umieścił na Twitterze. Podpisałem zawiadomienie do prokuratury w sprawie słów Janiny Ochojskiej za gazetą prawną.pl. Podpisane Grzegorz Antoszewski, kapitan rezerwy Wojska Polskiego. Dziękuję bardzo.
To chyba wszystko, bo jest jeszcze bardzo długie uzasadnienie tego, ale jeśli ktokolwiek z Państwa wejdzie na profil kogokolwiek z nas, to tam znajdzie tekst tego oświadczenia, ale także dosyć obszerne uzasadnienie, co się dzieje na granicy i dlaczego my to robimy. Dlaczego zdecydowaliśmy się na to, żeby być solidarnym, być solidarną z tymi osobami, które mówią prawdę o tym, co dzieje się w Polsce, jak i funkcjonariusze polscy, i nasze władze po prostu hańbią nas wszystkich. I jeśli nie reagujemy na to, to znaczy, że na tę hańbę zasługujemy.
Jak wiele osób złożyło podobne zawiadomienie?
W tej chwili o tych, o których wiemy, to jest coś około 140 osób w całej Polsce. Bo jest i Węgorzewo, i Szczecin, i Gdańsk, i Częstochowa, i Wrocław, i Rzeszów, i bardzo, bardzo wiele innych miejscowości. Część z miejscowości, które znajdują się pod dużymi miastami, przyjeżdża do prokuratur, gdzie kilka osób składa, no bo też chcemy się czuć raźniej po prostu, bo naprawdę zdajemy sobie sprawę z tego, że możemy ponieść konsekwencje.
Czy można do was ktoś dołączyć, jeżeli ktoś się zgadza z tym apelem?
Tak. Najprościej chyba to kontaktować się z każdą z osób, która opublikowała takie oświadczenie na swoim profilu. Jak to zrobić? Ja dzisiaj przynajmniej 3 osobom to tłumaczyłam za pomocą Facebooka, Messengera, czyli skopiować oświadczenie, spersonalizować je, to znaczy, żeby podpisać swoim nazwiskiem, a nie jakimś skopiowanym, zamieścić listę linków dokumentujących to, o czym piszemy, czyli to są linki do źródeł prawa, do raportów z granicy, organizacji takich jak Amnesty International, jak Komisja, jak Fundacja Helsińska, jak Lekarze na Granicy, także do artykułów prasowych, w czym tu ukłon, prym wiedzie OKO.press.
Więc można dołączyć też linki dokumentujące to, następnie zrobić z tego print screena z tej publikacji. Zaznaczam, że post musi być publiczny, bo to chodzi o publiczne znieważenie. A następnie napisać zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa. Również możemy dostarczyć wzór takiego zawiadomienia, gdzie należy je spersonalizować i dołączyć ten screen oraz zanieść bądź wysłać pocztą do prokuratury. Zaznaczam tylko, że trzeba być świadomym możliwości poniesienia konsekwencji karnych, które nie są małe.
Słuchajcie, najprościej będzie, jeżeli wyszukacie przez Facebooka jeden z hashtagów zbrodnia czyni zbrodniarza albo zbrodnia jest zbrodnią. Pod tymi hashtagami każdy z nas zamieścił swoje oświadczenia i swój autodonos. Będziecie wiedzieli, jak wygląda jego treść. Jeżeli się z nim zgadzacie, to po prostu go skopiujcie na swoją stronę i skontaktujcie się z każdą z tych osób. Opór nie musi liczyć kilkuset tysięcy osób, ani milionów osób. Żeby coś zmienić w tym kraju, wystarczy grupa, która jest zdeterminowana, żeby stanąć przed sądem. Jestem pewna, że możemy to udowodnić w sądzie, że zbrodniarzami są ludzie, którzy podejmują takie decyzje i wydają takie rozkazy funkcjonariuszom policji, żołnierzom i Straży Granicznej oraz wszystkim innym służbom. Jesteśmy gotowi, żeby stanąć przed sądem. Mam nadzieję, że oni też są na to gotowi.
Jednak opinia o tym, co się dzieje na granicy, o kryzysie humanitarnym dzieli społeczeństwo. Nawet widzę teraz w komentarzach ludzie piszą, po prostu służby bronią Polski przed zbirami tam. Dlaczego ludzie wierzą w taką narrację?
Wiesz co, nie wiem, ale wydaje mi się, że my w ogóle boimy się obcych. To znaczy, nawet jak się wprowadza ktoś na naszą klatkę schodową, to nie jesteśmy do niego nastawieni od razu przychylnie, tylko zawsze z pewną podejrzliwością. Wszyscy utknęliśmy, wszystkie media utknęły, nawet te opozycyjne, utknęły w narracji pod tytułem uchodźcy to nie są ludzie, tylko to są osoby atakujące, agresywnie rzucające kamieniami, ewentualnie butami, ewentualnie kawałkami narzędzi, kawałkami gałęzi. Na miłość boską, to są ludzie, którzy są gonieni z tyłu jak niewolnicy, jak niewolnicy. To, że próbują się dostać na naszą stronę Europy, na naszą stronę, o której mówią, że jest pełna humanitaryzmu, godności oraz praw człowieka, to znaczy, że ona nie występuje tam, nie stara się tego zrobić krokiem baletowym, śpiewając i machając kwiatkami. Ona walczy o przeżycie, rozumiecie, o przeżycie. Kto z was był kiedykolwiek głodny? Kto z was miał na plecach dziecko, które nie jadło od 5 dni? Czy wy naprawdę sądzicie, że oni w tej sytuacji będą stali i będą prosili po raz 10 o to, żeby pozwolono im przejść? Prosili tyle razy. Wielokrotnie, kilkunastokrotnie czasami ludzie próbują Przedostać się na stronę Europy, o której marzą. Marzą, że tutaj są prawa człowieka, że tutaj opiekujemy się sobą nawzajem i nie pozwalamy na takie zbrodnie, na jakie pozwalamy. Oni nie wiedzą, że nasza Europa jest znacznie gorsza niż ta Europa z ich snów. A my jesteśmy tutaj po to, żeby ta Europa była Europą z naszych snów i żeby Polska też była Europą z naszych snów i żeby Polska była tym krajem, w którym szanuje się prawa człowieka i w którym one nie podlegają żadnym dyskusjom. I nie chodzi o to, kto jaki ma paszport, jaki ma kolor skóry, czy nie ma paszportu. Nie ma znaczenia, jakiej jest wiary, czy jakiej jest religii, jakiej jest wiary, czy jakiej jest orientacji. To nie ma znaczenia. Po prostu to jest człowiek i on ma zestaw praw, do których umówiliśmy się 100 lat temu, że przysługuje każdemu z nas. Nie rozumiem, dlaczego robią to rządzący i nie rozumiem, dlaczego my oraz media, bo wy jesteście mądrzejsi. Ludzie z mediów, jesteście mądrzejsi, lepiej objaśniacie świat niż ci, którzy was po prostu słuchają. Dlaczego wpadacie w tą samą narrację, używacie tych samych słów o agresywnych przedarciach się. To nie są ani agresywne, ani przedarcia się, to są przejścia w celu ratowania życia. Uwierzcie mi, że każdy z nas w celu ratowania swojego życia albo życia swoich bliskich robiłby znacznie gorsze rzeczy. Jesteśmy nauczeni nieposłuszeństwa i nawalalibyśmy kamieniami, czymkolwiek, co mamy, po to, żeby przejść i uratować życie własne i naszych bliskich. Wy też byście to robili, prawda?